Korzystamy z gościnności ZIS-u krakowskiego. Miasto jako doświadczone w szczególności w projektach koncesyjnych zgodziło się razem z Instytutem PPP pod patronatem Akademii PPP zorganizować warsztaty dla samorządowców właśnie głównie tutaj z Małopolski.
Szanowni Państwo, samorząd jest podmiotem publicznym i musi dobrze przygotować się do przedsięwzięcia, ale nic się nie uda bez banku, ale przede wszystkim bez partnera prywatnego. Jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że będziemy dzisiaj mogli zapoznać się z punktem widzenia dwóch zacnych firm i już praktyków rynku PPP samorządowego. Jako pierwszy podzieli się z Państwem swoim doświadczeniem pan Przemysław Szulfer, dyrektor finansowy w firmie Warbud.
Podjęliśmy kilka lat temu decyzję o zejściu z tą wiedzą na sam dół, tak, do samorządów.
PPP, czyli partnerstwo publiczno-prywatne, daje szansę realizacji inwestycji, które w perspektywie czasu będą mogły być zrealizowane szybciej po prostu. Jeżeli gmina nie ma, urząd nie ma pieniędzy na realizację jakiejś inwestycji, a prywatny inwestor, partner jest w stanie pewną pulę pieniędzy na nie przeznaczyć, to możemy zrealizować szybciej, prawda? A druga sprawa, no to taniej, to co było właśnie mówione.
Postaram się dzisiaj przedstawić, jak wygląda projekt PPP od momentu, od zasiania ziarna, że tak powiem, i pomysłu na taką inwestycję, poprzez projekt jej realizacji, utrzymania, aż do końca tego projektu. Będę się posiłkować przykładem Sądu Rejonowego w Nowym Sączu. Wygraliśmy ten projekt, bardzo nam na tym zależało. Jest to pierwszy projekt rządowy PPP. W związku z tym ten projekt był pod bacznym nadzorem. Tak? Wszyscy mu się przyglądali i przyglądają i dla nas również stanowi on priorytet w dzisiejszej działalności PPP, ponieważ nic tak dobrze nie zrobi tej formule, jak sprawnie przeprowadzona pierwsza rządowa inwestycja.
Myślę, że w najbliższym czasie to będzie również szerzej promowane przez lobby PPP, takie pojęcie transparentności. Nie dla wszystkich jest to jasne, a chcemy w najbliższych debatach, panelach i tak dalej powiedzieć jasno i wytłumaczyć, na czym polega to, że te procesy partnerstwa w oparciu o PZP oczywiście są najbardziej transparentne ze wszystkich, jakie sobie można wyobrazić.
Dość już szkoleń dla specjalistów, dość już spotkań pośród urzędników. Ten kaganek oświaty zamierzamy nieść na dół, bo jesteśmy przekonani, że formuła PPP niesie istotne oszczędności i korzyści nie tylko na poziomie samorządowym, ale na poziomie ekonomii naszego kraju.
Można, proszę Państwa, powiedzieć w takim dużym uproszczeniu, że PPP to jest po części leasing infrastruktury, tak, jakby dostajemy ją do używania, za to tylko płacimy w tej części i też spłacamy jednocześnie tą pożyczkę.
PPP właśnie pozwala na to, żeby budować i żłobki, i szpitale, i nawet cmentarze, tak, tym, którym są potrzebne, nie mówiąc o drogach. Czyli można zrealizować wiele projektów od razu w jednym czasie, a zapłacić za nie później, tak, albo efektywniej, sprawniej rozłożyć te obciążenia. I samorząd ma wydawać pieniądze, efektywnie wydawać, ale też zarządzać płynnością. Dzięki partnerstwu można zrobić więcej już teraz.
Nie, już każdy sobie zdaje sprawę, że koszty eksploatacyjne obiektu są w całym okresie życia znacznie wyższe niż koszt inwestycji, więc ta wiedza jest powszechna. I tutaj absolutnie nie trzeba przekonywać partnerów, no w tym przypadku publicznych, czyli samorządowych, czy Skarbu Państwa. Natomiast te procesy są dosyć nowe, dosyć złożone, wieloletnie kontrakty, więc siłą rzeczy nie jest to coś, na co każdy decyduje się z dnia na dzień.
PPP to nie jest jakieś tajemnicze robienie interesu ze szwagrem, tak, jak niektórzy myślą, tylko to jest zamówienie publiczne, konkurencyjne, takie, do którego przywykli, tyle że też nieco bardziej złożone, bo to jest negocjacje.
Dziś najważniejsza jest determinacja po stronie samorządowej. Jeżeli samorząd jest przekonany do konieczności danej inwestycji, jestem przekonany, że przekona się do argumentów, które padają na tego typu warsztatach. Bez PPP nie będzie intensywnego rozwoju w tym kraju. Poziom samorządowy to tutaj realizujemy najpotrzebniejsze inwestycje, inwestycje, które znajdują uzasadnienie społeczne i ekonomiczne.